Siema, siema. Wszystkich witam. Pomału sezon się zbliża, więc coś przygotowuję dzisiaj w niedzielę. Coś tu kręcimy, przypony przygotowuję. Trzeba jakieś haczyki powiązać. Zobaczyć, ile PV-ek zostało z tamtego sezonu. Coś tu działam cały czas. Taki ostatnio wpadł pokrowiec, pudełko fajne na ciężarki. Jeszcze za kilka dni przegląd wszystkich kulek, ile czego zostało. I pomału będzie się można szykować na jakąś pierwszą zasiadkę w tym roku. Sprzęt zostaje ten sam co w zeszłym roku, czyli wszystko z Delfina, Delfin Nexis i Delfin Mantra, oczywiście młynki. I co jeszcze? Brakuje trochę subskrypcji do 100, więc jak będzie 100 subskrypcji, będzie mały konkursik. Myślę, że fajny, nie za trudny. Także czekamy do 100 subskrypcji i lecimy z konkursikiem fajnym, a będą fajne nagrody. Pozdrawiam, trzymajcie się, miłej niedzieli, cześć.